pięć, osiem, dziewięć. Dobre numery. Nice. Nice! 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 Milion! <laughs> Cześć! Witajcie w kolejnym losowym tytule na kanale, tym razem Scratchers. Czym jest Scratchers? Jest to gra polegająca na hazardzie. Nie rekomenduję hazardu. Jednakże hazardzie celem jest zostać bogatym i kupić złoty jacht, jak twierdziło intro, którego wam nie pokazałem, bo nie było zbytnio ciekawe. Pojawił się jakiś ludek na środku i tam coś tam gadał, nie? Trzeba było wszystko czytać. Czyli tak, mamy dostęp do kolekcji, w której nie mamy nic, okej. Mamy dostęp do sklepu z kartami. O, i możemy kupić pakiet za jeden, jeden dolar, mamy pięć obecnie. Ogólnie jesteśmy bardzo biedni, zbiednieliśmy. Jesteśmy broke, czyli zbankrutowani, nie wiem jak po polsku broke się dobrze tłumaczy. Bez hajsu. I tak. Zdrapki. Ogólnie gra polega na losowaniu, hazardzie i zdrapkach, nie? Tak jak sama nazwa gry, Scratchers, nie? Scratch od zdrapać. Czyli tak, drapiemy po panelach, zobaczyć czy wygramy. Jeden z numerów, które wygramy. Szansa na zwycięstwo to jest dziewięćdziesiąt jeden procent i możemy wygrać jeden, dwa, cztery lub pięć. Okej. Dobra, kupmy. Achievement. O, kupienie pierwszej zdrapki. Dobra, wygrywają numery dziewięć, pięć, pięć. Nie, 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 nie. Scam. <laughs> Nic nie wygraliśmy. dziewięćdziesiąt jeden procent szans na zwycięstwo. Dobra. Kupujemy kolejnego zdrapka. O, dobra, cztery, dwa, pięć. Jest, wygraliśmy cztery hajsy. pięć hajsu. Ty, zarąbiste te zdrapki. Nie rekomenduję zdrapek. <laughs> Tam YouTube się do tego przyczepi. Dobra, sześć, siedem, jeden. Dać mi wszystko. siedem, siedem, siedem! Uuu, ładnie. Ej, możemy kupić lepsze zdrapki. Za sześć. Kupmy, odblokujmy. Sky Blue. Szansa na wygranie jest dokładnie taka sama i możemy wygrać pięć, dziesięć, piętnaście. Jo, bierzemy. A, nie stać nas, okej. Weźmy jakieś zwykłe zdrapki. czternaście, wciąż za mało. Lucky Spade'y. Dobra, bierzemy jeszcze jedno Lucky Spade'y. Dobra, mamy dwadzieścia dwa hajsy. No dobra, Sky Blue. Czy wygrywające numery trzy, dziewięć, trzy. Okej. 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 <laughs> A, koncertowo umoczone. Dobrze. Wracamy do zwykłych. Mieliśmy cztery, jeden, cztery, dobra. No, stać nas na kolejną zdrapkę za piętnaście. Tylko co będzie, jak będziemy mieli zero hajsu? A, zostajemy na jeden hajs. Deweloper pomyślał, no. Dobra, pięć, pięć, trzy wygrywające numery. Ciekawe, co się stanie, jak wybierzemy piątkę. Czy dwa razy wtedy wygramy?
Dobra, dziesięć. Już myślałem, że na minus będziemy, dobra. Dobra, weźmy pozdrapujmy kilka słabszych. Dobra, nie. osiem, pięć, dwa. No raz musimy wygrać. Jest! Bardzo dobrze. osiem. Yeah, jackpot! Yo! Okay. Ty, nieźle. Zwróciło, dobra. Spróbujemy kupić Golden Cluby. Golden Cluby mogą dobrze, dobrze, dobrze wpaść. Wiecie co? Gierkę w ogóle polecił mi youtuber. Jeden taki znajomy. Powiedział, że fajna, mo- mogę się dobrze pobawić i pomyślałem sobie, hej, to czy mam się sam bawić? Mogę się z wami pobawić, nie? Jeżeli ktoś będzie chciał obejrzeć, no to przecież zapraszam, nie? A tak w ogóle, jak wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i o, i jedziemy, nie? I dziękuję wam ślicznie. Pomaga mi to bardzo w zasięgach. Dobra, kupujemy Golden Cluby. Szansa na zwycięstwo jest dokładnie taka sama na każdym. Możemy wygrać czterdzieści, pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć. Uuu, czyli tutaj... Hmm. Patrzcie, pakiet Sky Blue prawie zawsze się spłaci, nie? A Golden Club? Tak ciężko, żeby się spłacił. Dobra, zaryzykujmy raz. Uuu. dziewięć trzy trzy. Nie lubię, jak dwa numery są te same. Dobra, spłaciło się. Okej, profit czterdzieści. Profit osiemdziesiąt. Profit sto dwadzieścia. Nieźle. To ryzykujemy Black Marble? Ryzykujemy. O, animowana karta zdrapka! cztery osiem dziewięć. Jest! Już myślałem, że zbankrutujemy. Dobrze. Yeah! Zarąbiście. Ej, ej, widzu, ej! Bardzo dobrze. To jeszcze jedno. jeden jeden osiem. Fuck. No i dwieście umoczone. Tak bywa. Kupmy jednego scratchera. I co on robi? On nam jakiś hajs generuje, zobaczcie. Faktycznie zdr- jakby zdrapuje coś, nie? Jakiś pasek spada i dostajemy hajs. Aha, pode mną właściwie jest panel, czekaj, o tu. E, dwie karty na sekundę, jedna karta to jest jeden, jedna moneta. Aha. No tak, czyli sto dwadzieścia na minutę przychodu gość daje. Okej, czyli taki pasywny przychód goście robią. Mhm. Kumam. No dobra. To spróbujmy więcej tych scratcherów ogarnąć. Dobra, kolejnego nie będę opakował pakietu, bo to nie ma sensu. jeden jeden siedem wygrywa. Ojej, cały hajs wtopiliśmy. Dupa. Dobra, kupmy jeszcze jedno Golden Cluby. cztery, siedem, cztery, dwa.
Jest, dobra. Zwróciło się. Ale bieda. Dobra, jeszcze jeden Golden Club, dwa dwa siedem. Przecież nie lubię, jak dwie takie same cyfry są. No właśnie, bo się ciężko coś trafić. Dobra, gramy, gramy Sky Blue, bo one się zwracają. Czekaj, to odblokujmy kolejne. Czy ten się opłaca? Kosztuje trzy tysiące i średnia nagroda jest trzy tysiące. No, Panda Guy. Panda Guy wydaje się spoko. Dobra, pograjmy rokety na razie. pięćset, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt. To jest siedemset, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset pięćdziesiąt zrobiliśmy na jednym Scratchersie za trzysta, ale ja, ja, nie? Dobry jest. Dobra, bierzemy, bierzemy pandę. Panda Guy. dwa trzy jeden. cztery K. cztery K! cztery K, osiem K! O! I dwanaście tysięcy! Co jest grane? No zapłaciliśmy trzy. Yo! dwa, sześć, osiem. Ale profity. Panda Guy, Panda Guy, mega zarąbisty. Ej, dobra. Więcej Panda Guyów. Cyk, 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 cyk. trzy tysiące tu, trzy tysiące tu i cztery tysiące tu. Dobra. Mamy stać na jakiś upgrade. Chyba nie stać. Ale więcej scratcherów możemy wziąć. Dobra, na razie nie. Na razie nie, bo my, my tutaj mamy ten zarobek. O, achievement na Steamie. First Green. Zarób pierwszego emeralda. No to mamy go. Czekajcie, wygraliśmy coś? Nie zwróciłem uwagi. Chyba tak. sześć, dziewięć, dziewięć. Tutaj cztery tysiące, tutaj cztery tysiące. O, kolejnego gema wygraliśmy. Ciekawe, o co chodzi z tymi gemami. To są te, to są, czekajcie. To są tak zwane prestiże. Coś mnie nos zaczął swędzieć. Żeby od nowa grać szybciej, ale na razie nie będziemy robić prestiż, bo dwa gemy nie wydają się dużo. Myślę, że przy stu można by pomyśleć o tym. Ty, ale profity. cztery, jeden, jeden. No tutaj nie spodziewałem się wygranej. Dałem, umoczone. Ale tyle, tyle, tyle panda nam dała, że ufamy pandzie sto procent. Kocham pandę na sto procent. Weźmy, zainwestujmy w dodatkowych zdrapywaczy. Także zostawić sobie trzy tysiące, o. Dobra, mamy, mamy armię ludzi drapiących. Czekajcie, mam przykład dwanaście tysięcy na minutę, nieźle. Przerwa na napicie się, bo gorąco się robi znowu. I ekstra. Słoneczko wyszło, przestało padać. Czyli następne, następne ulepszenie sześć milionów, aha. <laughs> Trochę sporo. Albo sto trzydzieści tysięcy, no dobra. Chyba trzeba w skracze, wrócić do skraczy. Tutaj trzy tysiące, tutaj trzy tysiące, podwójny profit, super dobrze. Param, param, pam. Ciekawe, ile kosztuje złoty jacht, nie? Jak my tak zarabiamy na zdrapkach. Trz.
Ale hajsu. Dobra, pianistę, pianistę trzeba, jakąś zdrapkę pianisty trzeba ogarnąć. One się wydają dobre. Panda Guy, Panda Guy jest dobry, tylko nie daje dużo hajsu, nie? Tak powoli, daje stabilny hajs. Dobrze, Panda Guy. Kolejny diament Emerald wszedł. Mamy czterdzieści trzy tysiące już. Nasi zdrapywacze robią to, co tylko mogą w ich siłach. Paznokciami, monetami, czymkolwiek by nie mogli, drapią. Bardzo dobrze, widzę, aż się, aż lecą opiłki normalnie. I stać nas na pianistę, bierzemy. Okej. Ładna zdrapka. trzy siedem jeden. Okej. Uff. Uff. <laughs> Zarąbiście. Yes! sto dziesięć tysięcy. O. sto dziesięć tysięcy w jedną zdrapkę za pięćdziesiąt. Bierzemy. pięć, dwa, siedem. Dobra, trzydzieści, dobra, prawie się spłaciła. Spłaciła się. Dobrze. Już się bałem, że będziemy na minus. Nieźle. osiem, dwa, osiem. Nie podoba mi się to. Same szóstki! Uuu. Moje serce. Tak nie, tak się nie robi. Dobra. dwa, cztery, dwa. Dobra, jest. Jest. sto tysięcy. dwieście, sto pięćdziesiąt tysięcy. sto pięćdziesiąt tysięcy. Nie jedna zdrapka. Pianist, pianist, dobra zdrapka. Stać nas na kolejne ulepszenie. Weźmy. Nawet na dwa. Weźmy. trzysta sześćdziesiąt na sekundę. Pianisty niestety nie kupimy sobie, ale zaraz, zaraz do tego dojedziemy, na spokojnie. Tak się obraziłem na pianistę, powiem tylko, że ma dobre value. Dobra, zaryzykujmy. dziewięć, cztery, osiem. Nie. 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 Uff. Moje serce. Dobra, zagramy, za-, zagramy pandy na rozluźnienie. O właśnie, to był, to był przegrany kupon. Właśnie, nam los był zryty całkowicie. Dobrze nie zaryzykowaliśmy pianisty. No patrzcie, znowu nic. Dobra, teraz pianista wchodzi, teraz pianista wchodzi. trzy jeden osiem. Zwrócił się. siedemdziesiąt pięć tysięcy na, przy-, na przyrost? trzydzieści pięć tysięcy, sto dziesięć tysięcy? sto dziesięć tysięcy pianista, no. Dobra, to jedna panda na rozluźnienie. Dobrze. I kolejny pianista. dziewięć osiem sześć.
Uff. Dobra, nie, nie ma fatalnej straty. Jest strata, ale nie fatalna. Pianista. siedem, osiem, pięć. Jest profit. Dobra, jest profit, jest profit. jeden, jeden, dwa. O nie, słabe, bardzo słaba, bardzo słaba zdrapka. Ale pomimo tego jest profit z trzydziestu pięciu, dobra. Wiecie co? Aż zainwestuję w pandę. Szybka panda. Szybka panda. <laughs> Hajs podobny do pianista na plus wyszliśmy, nie? Szybką pandą. Tutaj nawet więcej niż na tamtym pianiście. Dobra, pianista. sześć pięć sześć, bardzo słabe. Uuu, ale już mamy zwrot. trzydzieści pięć na plus. No, może być. Dobra, weźmy... Hmm. Nie, weźmy więcej zdrapywaczy. A więcej drapiących. Są bardzo tani. Tak, powinien to zrobić już dawno. Weźmy jakieś sto tysięcy czy coś. Jakoś tak. Hard workers, mamy przynajmniej pięćdziesięciu zdrapywaczy. Ile ich mamy? sześćdziesiąt sześć. Tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć, było nice. Nice. <laughs> Dobrze. No i pracują teraz nieźle. osiemdziesiąt dwa tysiące na minutę. Dobrze. Niech drapią. A my co? A my pianistę rozegramy. siedem trzy cztery. Dobra. Ładnie weszło. Ładnie wchodzi. Widzu. Na czwórce jak ugraliśmy. sto tysięcy ugraliśmy. Mhm. Kolejny pianista. Dobra. Co, kupmy może pakiet za sto pięćdziesiąt. Space siedem. Czy on jest opłacalny? Tak, on też jest taki środkowy, zobaczcie. dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, tam kosztuje dwieście pięćdziesiąt. Bo coś tak widzę, że co drugi się opłaca, nie? Weźmy Space siedem. O nie! Potrzebujemy jedną jedynkę znaleźć, a mamy trzy jedynki. Ach, nie widzę tego. Ale słaby kupon! Dobra, wracamy do pianisty. Przynajmniej teraz na pianiście zyskujemy. Dobrze. No, jeszcze jeden pianista. Coś czułem, że słaby pakiet będzie. Zobaczcie, nic, nie? Dobra, Space siedem, zwraca, jeden trzy trzy. Ładnie, ładny start. Okej, zwróciło się. pięć osiem dziewięć. Dobre numery. Nice. Nice! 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 Milion! <laughs> Booster pack dalej nie mogę otwierać. Nie wiem, co on oznacza. Otwieramy kolejnego Space'a. osiem trzy osiem. Jest! Jest! Dobra. Space siedem, najlepszy pakiet od, obecnie. Uuu, zwrócił się. dwadzieścia jeden monet mamy, dobra. Czy emeraldów? sześć, pięć, sześć, osiem. Ładnie, dwieście pięćdziesiąt na zysk. No i kosztuje następny upgrade. Następny upgrade to kurde. Wiecie, ile kosztuje jeden ten? dwieście... What? Dobra. No, nasz przychód właśnie fajnie urósł i kupimy dalej Space'a. Zwrócił się. Podwoił. Ale się rozkręcamy, dobrze. Bym sprestiżował, zobaczył, czy no to dwadzieścia dwa można wydać, ale wydaje mi się, że chyba jeszcze nie warto. Dobra, kolejny Space siedem, dwa trzy dwa. Mamy plus pomimo słabego rozłożenia, ale jesteśmy dobrzy. jeden sześć siedem. Już. Uo! Nice, nice. Dobra, kupmy poprzedni pakiet. The Guitarist. Nie, on też jest uczciwy. Dobra, zobaczmy go. Taki łatwiejszy do rozczytania, bo mniej spamu na ekranie. Dobry był. Dobry był. Ten za pięćset ka. Singularity. Okay, kosztuje milion. Milion to jest wartość środkowa, ale można podwoić. Podwoić! Co? Dobry jest. Bierzemy go. Uh! pięć, trzy, pięć. Dwa miliony na starcie! O! I milion! Dwa miliony na proficie! Bierzemy Singularity! cztery, cztery, jeden. U. Dobra, zwróciło się. Jedynka nas uratowała. sześć, dziewięć, nice, osiem. osiem za dwa. I dziewięć za jeden. Dwa miliony na propsie. Ale jazda. Elegancko. sześć, pięć, cztery. Dwa miliony, dwa miliony na czwórkach. Dwa miliony na czwórkach! Słuchaj, na czwórkę siedemset pięćdziesiąt? Yo! Ale hajsu. Kupmy więcej... O, większe profity z karty i więcej zdrapywaczy, bo zdrapywacze są tanie jak barszcz. Czekaj, użyję autoklikera. No i niech pokupuje ich trochę. Dwa miliony, nie? Ale tych mamy dużo. Glutków. Dwustu już. Okej.
Nie, przez chwilę oni szybciej zdrapywali niż hajs się wydawał. Był taki moment. Dobra, wystarczy. trzysta dziesięć. Ty, to zaraz cały ekran byśmy zawalili tymi scratchersami. cztery i pół miliona na, na minutę. Yo. dwa, dwa, pięć. Nice. dwa, dwa, cztery miliony. Dobra, fajnie. trzy, sześć, siedem wygrywa. I dwie siódemki po milionie. dziewięć, trzy, dwa. No i półtora miliona, czyli pół miliona do przodu. Bardzo dobrze. Milion, dwa miliony, siedemset pięćdziesiąt. Dobra, kup, kupmy, żeby pełnić cały ekran tymi siódkami. Ile ich? Dużo ich chyba nie potrzeba jeszcze. Max! trzysta trzydzieści osiem to jest max. E, nie ma achievementa na Steamie z tego, szkoda. Ha. Co, wygraliśmy? A gdzie mogę kupić ten jacht? Może jacht jest na końcu, ten za sto trylionów, co? Może tak. Ale to chyba to jest ten moment, w którym trzeba by nacisnąć prestiż, no bo tak to mogę otwierać same Singularity i jestem jakby zamknięty, zamknięty w kołku, nie? No bo co, bo same Singularity mogę otwierać. Lucky Phrase się mega nie opłaca, bo kosztuje dwadzieścia, a największa nagroda to jest dwanaście. To jest w ogóle kicha jakaś pakiet Lucky Phrase. Ten za pięćdziesiąt może się opłacać, ale Singularity bardzo dobry pakiet, bo kosztuje milion i środkowa nagroda to jest milion, nie? Nie podwajamy nie wiadomo jak nagrody, no ale coś źle z tym kosztem jest. W sensie Lucky Phrase to... Można zaryzykować, można dużo wygrać, bo na każdym, na każdym numerku w teorii mamy szansę jakąś dużą na wygranie. No zobaczcie, jak raz wygrywamy najniższą kwotę, to zobaczcie, jakbyśmy utopili, nie? Byśmy zapłacili dwadzieścia, byśmy dostali siedem, nie? Masakra. A, Emeraldity mają szansę z tych pakietów, że wylecą. A, ja myślałem, że one za nasze hajs są. Dopiero tutaj, zobaczcie, na dole przeczytałem. Pod prize money, Emeraldite, trzydzieści pięć procent chance. A, czyli chcemy otwierać, chcemy zdrapywać te pakiet, żeby mieć Emeraldity. Mmm. Ja myślałem, że za hajs, który zdobyliśmy. Aha, i te pierwsze pakiety miały zero procent szans na Emeraldi, dlatego nikt nie dostawaliśmy. Okej. Dobra, to dajcie mi chwilę, pozdrapuję Emeraldity. Pozdobywam ich trochę i zobaczymy ten. I zobaczymy, co ten reset robi, nie? Dobra, wbiłem pięćdziesiąt Voidstone'ów. Z upgrade'ów już się nie bawiłem w upgrade'y. Dobra. Robimy reset i zobaczymy, co się dzieje. Okej, mamy pięćdziesiąt emeraldów.
Retrigger? When you match three or seven. You can buy booster pack you want from collection. Doubles your winnings if number matches with a number of scratches. Ciekawe. Zretriguj piece, jeżeli zmaczujemy nieparzystą liczbę. Plus dziewięć retriggers. Razy dwa every card from symbol, from symbols booster pack. Okay, nie wiem, co to znaczy. Retrigger pięć times when you match an even number. O, to jest dobre. Czyli razy pięć, jeżeli parzystą bierzemy. A, okej. Kupione. Ty, jeszcze raz, jeżeli parzystą. Drugi raz. Oj, pięć razy, jeżeli tą, nieparzystą. Nieparzystych, okej. Albo trzy i siedem. Yo, my reset powinniśmy super dawno zrobić. Przecież, przecież to na trójkę i siódemce, że jeszcze raz są nagrody, to przecież jest O P. Dobra. Jak to w praktyce działa? Kupmy zwykłą kartę. jeden trzy dziewięć. Co? Ale dobra. Ej, dobra, czyli jest potencjał, widzicie, jest potencjał. No dobra. To skoro tak... Oj, po prawej są upgrade'y, dobra. To skoro tak, to myślę, że zakończymy na dzisiaj i będziemy kontynuować w następnym materiale, co? Żeby nie było, nie robić takiego longo, jungo, longo mambo jumbo. Zobaczymy, jak po resecie to się sprawdzi. Dobra, w takim razie co? Jeżeli wam się podobało, zachęcam, zostawiaj łapki w górę. Gra się nazywa Scratchers, przypomnę jeszcze raz. Wydaje się mega śmiechowa, mega fajna, taka, żeby sobie pograć po pracy. Co w sumie robię? <laughs> Co w sumie robię? I co? No i to wszystko na dzisiaj, tak więc życzę wam udanego dzionka. I co? I miłego zdrapywania. Trzymajcie się. Cześć! Do zobaczenia.